Szanowni księża, szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że mogę tutaj Państwu przekazać pewną wiedzę o różańcach, które towarzyszą właściwie od zawsze nam, Polakom. Głównie będę mówiła o tym, o Polakach, którzy w czasie II wojny światowej byli aresztowani, wywożeni do niemieckich obozów koncentracyjnych i tam natychmiast w momencie przekroczenia bramy obozowej odbierano im wszystko, co było związane z Polakiem, z religią. Odbierano różańce przede wszystkim. Gdyby ktoś zachował różaniec i odkryłby któryś z kapo czy esesmanów, za to tak naprawdę można było być zakatowanym na śmierć. Dzisiaj chciałabym Państwu przypomnieć o różańcach wykonanych przez polskich więźniów w obozie koncentracyjnym Gusen, największej filii obozu Mauthausen założonego w 1938 roku po aneksji Austrii przez Niemców. Tam w Gusen było aresztowanych wielu polskich duchownych. Na 35 tysięcy Polaków uwięzionych tylko w samej filii Gusen zginęło 27 tysięcy, z czego 520 polskich kapłanów. I jak gdyby ratunkiem przed zatraceniem człowieczeństwa była wiara nasza katolicka, ale również różaniec. I dzisiaj chciałabym właśnie przypomnieć o tych Polakach, którzy w obozie Gusen wykonali przepiękne różańce, z których jeden znajduje się właśnie w tym kościele. Różaniec wykonany z drewna. Poza tym dzisiejsze spotkanie z Państwem jest swoistym hołdem oddany Polakom, więźniom niemieckich obozów koncentracyjnych. Tam, w tych nieludzkich miejscach, żyjąc obok niemieckich zbrodniarzy, bezbronni, skazani na cierpienie i śmierć, nie zatracili godności Polaka. Na ogromnej scenie, jakim były niemieckie obozy koncentracyjne, tysiące polskich więźniów toczyło walkę o życie. Walczyli także o zachowanie człowieczeństwa poprzez modlitwę, sztukę, sztuki teatralne, poezję, wiersze pisane, malarstwo, rysunek, rzeźbę, modlitwę i właśnie przez różańce, te wyjątkowe, które nazywam różańce z Gusen.
Polacy udowodnili Niemcom, że nie są nur do pracy, nur Arbeitskraft, ale przedstawicielami narodu z uznanym na świecie dorobkiem kulturalnym. To między innymi opór poprzez modlitwę i twórczość artystyczną, tworzone w tych przerażających miejscach, jakimi były niemieckie obozy koncentracyjne, pozwalał więźniom na symboliczną ucieczkę od koszmarnego świata, w którym przyszło im żyć. Mimo nieludzkiego traktowania, drastycznych kar, niekiedy utraty życia, numer jednocześnie stawał się na powrót człowiekiem, ratował się przed upodleniem. W tej wydawałoby się beznadziejnej sytuacji, jaką były niemieckie obozy, każda drobna pomoc, uśmiech, życzliwe słowy stawały się skrawkiem nieba, przywracały wiarę w człowieka, często ratowały życie. To, co tam w tych nieludzkich warunkach polscy więźniowie tworzyli, w większości zachowało się do dzisiaj. Często w zakamarkach szuflad. Dzięki polskim więźniom, którym udało się przechować teksty wierszy, przedstawień teatralnych, możemy dzisiaj zagłębić się w obozową rzeczywistość. Dla polskich duchownych więźniów niemieckich obozów koncentracyjnych w tych nieludzkich warunkach modlitwa, odmawianie różańca pozwalało zachować ludzką godność, dawało nadzieję przeżycia. Zachowały się właśnie różańce z Gusen. Już tutaj przypomnę również bardzo cenne, jak ważny różaniec jest dla Polaka. Nawet papież Jan Paweł II, człowiek różańca, świadek eksterminacji Polaków i polskiego duchowieństwa w latach niemieckiej okupacji, dla którego modlitwa różańcowa miała wyjątkowe znaczenie, o której często pisał i mówił. W przemówieniu 16 października 1978 roku wybrany na Stolicę Apostolską. Różaniec jest moją codzienną modlitwą i muszę powiedzieć, że jest modlitwą cudownej w swojej postaci i swej głębi. W tej modlitwie jest siła. W niemieckim obozie Gusen I, tej największej filii Mauthausen, macierzystego dla wszystkich obozów znajdujących się na terenie Austrii, były tam również obok Gusen, to Gusen było utworzone obok kamieniołomów Gusen Kastenhofer, gdzie polscy więźniowie natychmiast po przekroczeniu właściwie bramy obozowej byli zmuszani do ciężkiej pracy w kamieniołomach. Tu już wspomniałam, że ilu było Polaków, prawda? W Gusen. W obozie Gusen wieczór wigilijny 1941 roku 15-osobowa grupa bliskich sobie kolegów, takich jak Władysław Gębik z Płocka, Władysław Milke, Stefan Niewiada, kleryk Piotr Naruszewicz i wielu innych, Utworzyła tak zwany żywy różaniec. To jeszcze nie były te różańce z różnych przedmiotów, tylko tak zwany żywy różaniec. Była to jedna z form oporu. Każdy z uczestników zobowiązał się odmawiać codziennie jedną dziesiątkę różańca i zachęcać do odmawiania różańca innych kolegów. W dniu 2 lutego 1942 roku, w święto Matki Boskiej Gromnicznej, na zorganizowanym potajemnie koncercie, na którym śpiewano pieśni religijne i patriotyczne, z inicjatywy członków Żywego Różańca nastąpił akt zawierzenia obozu całego Matce Bożej. I proszę sobie wyobrazić, jeden z więźniów zdobył potajemnie z magazynu obozowego różaniec. I ziarenkami tego różańca potajemnie, jeżeli któryś z więźniów wychodził poza teren obozu, cały teren otoczyli właśnie tymi ziarenkami różańca. Ale również członkowie Żywego Różańca postanowili wykonać różaniec wotum, by po powrocie do kraju złożyć różaniec Matce Bożej na Jasnej Górze jako wotum dziękczynne. Niestety tego wotum ostatecznie nie wykonano. Natomiast Władysław Gębik oraz pan Milke, pan Władysław Gębik, doktor nauk humanistycznych, etnograf, dyrektor Polskiego Liceum Ogólnokształcącego w Kwidzynie, został wywieziony do obozu koncentracyjnego Gusen. Już 20 września właściwie był aresztowany i wywieziony do Gusen. Doczekał wyzwolenia. Tak samo Tadeusz Milke z Płocka. Proszę sobie wyobrazić, że jeżeli Państwo pojedziecie do Płocka, to tam na rynku stoi pomnik pana Tadeusza Milke. Człowieka niezwykłego, który również był jednym z twórców właśnie tych różańców z Gusen i który tutaj różańce sprawił, że po wojnie, kiedy wrócił do kraju, do Płocka, on również był organizatorem, jak gdyby z tych kostek różańcowych stworzyć trzy niezależne różańce. We wspomnieniach byłych więźniów impulsem do wykonania pierwszej części różańca, wotum, było zamordowanie przez esesmana księdza modlącego się w ukryciu na różańcu, prawdopodobnie otrzymanym od kolegów zatrudnionych w magazynach odzieżowych. Ksiądz ten został schwytany przez esesmana, który więźnia pobił i rozkazał mu wyrzucić różaniec. Więzień ucałował krzyżyk i nadal kurczowo trzymał różaniec w ręku. Odmowa wykonania rozkazu doprowadziła esesmana do szału. Wyrwał księdzu różaniec i zaczął go wściekle bić i kopać, a następnie zmusił do zjedzenia ziarenek różańca. Pobity, zlany krwią, na wpół przytomny więzień ksiądz połykał ziarenka różańca, dopóki przy akompaniencie szyderczych i ordynarnych śmiechów zebranych esesmanów, dalej bity i kopany, Nie zakończył życia. Wiadomość o bestialskim zamordowaniu księdza błyskawicznie rozeszła się wśród więźniów, wywołując oburzenie nie tylko wśród więźniów katolików, ale także innych wyznań i niewierzących. Według pierwszej gusenowskiej wersji, jeszcze podczas pobytu w obozie miał składać się z 50 połączonych kostek i miał stanowić symbol takiego jak gdyby przetrwania i złożony jak gdyby na ołtarzu świątyni męczenników, taki centralny pomnik miał być w Polsce utwarzany i tutaj ten duży różaniec wykonany przez więźniów miał być zawieszony. Niestety też tego ci więźniowie po wojnie nie udało się zrobić. Ale co się okazało, że więźniowie postanowili jednak zrobić różaniec i w 1942 roku powstała pierwsza część różańca, która powstała z drewna, żeby uczcić właśnie mordowanych więźniów Gusen, powstała z drewna, drzewa, na którym powieszono 17-letniego chłopca Polaka. Te kostki wykonywano takie kwadraty, żeby Niemcy sądzili, że to są kostki na przykład do gry w kości. To były nie kwadraty, tylko sześciany. Te sześciany malowano i wiercono otwór w środku. I w ten otwór wsypywano prochy więźniów. Tych kostek było wykonanych 150 i one były przechowywane w kieszeniach więźniów, gdziekolwiek. I te kostki zachowały się. Natomiast zdarzyło się też, że były wykonane kostki również z granitu, z kostek granitowych. Nazywano tę drugą część różańca również, ta właśnie ta pierwsza część różańca, druga część różańca była wykonana właśnie z granitu i też ta druga część różańca, jak gdyby tego różańca była wykonana też z kostek granitowych, z tego kamieniołomu właśnie z Kassenhofen, właśnie tam leżącego niedaleko Gusen. Nie zapominajmy, że Polacy zmuszani do pracy w tych kamieniołomach nosili na swoich plecach do 50-60 kilogramowe bryły granitu. Niemcy bardzo często do tego kopalni właściwie wydobycia tego kamienia prowadziły 185 stopni. I obok przy tych stopniach była taka jak gdyby skalna przepaść. Bardzo często Niemcy bawili się w ten sposób, że więźniów z tymi ciężkimi kamieniami po prostu zrzucali w tę przepaść.
W 1944 roku powstała trzecia część różańca, chwalebna. Podczas jednego z nalotów alianckich nad teren tutaj Mauthausen-Gusen został zastrzelony przez Niemców samolot. Część jego siedmioosobowej załogi została zabita przez SS-manów jeszcze w trakcie opadania na spadochronach. Pozostałych członków załogi Niemcy także zastrzelili i spalili w krematorium w Mauthausen. To bestialskie zamordowanie bezbronnych lotników wstrząsnęło polskimi więźniami. Wtedy powstała myśl wykonania trzeciej części różańca, chwalebnej. Z części plastikowej szyby oderwanej od zestrzelonego samolotu wykonano 55 sztuk kostek urn z prochami, podobnie pomalowano na czarno, jak poprzednie imitowały kostki do gry. W kostki także umieszczono prochy zamordowanych i spalonych w krematorium w Mauthausen więźniów, a także właśnie udało się tych spalonych lotników. I teraz ta trzecia część różańca chwalebna została złożona w katedrze wrocławskiej w asyście księży byłych więźniów Gusen, jak również w obecności byłych więźniów świeckich. Natomiast druga część różańca wykonana z kamienia gusenowskiego została złożona na Jasnej Górze i tutaj na przykład, to Państwo na pewno o tym wiecie i może braliście niekiedy udział we mszy świętej, gdzie tutaj zawsze 1 października na tym różańcu z kostek wykonanych z drewna, właśnie tutaj odprawiana była pierwsza msza różańcowa. I bardzo wielu więźniów jeszcze żyjących brało udział w tej mszy świętej. Również ja miałam jeszcze okazję być obok właśnie kilku więźniów. Również ich rodziny tutaj brały w tym udział, w tym nabożeństwie pięknym, tutaj również odprawianym na tym różańcu. I w 2018 roku właściwie była taka jeszcze ostatnie, jak gdyby chyba spotkanie z byłymi więźniami. Obecnie z więźniów Gusen żyjących w Polsce pozostał jeden pan, pan Stanisław Zaleski. On jeszcze jak gdyby jest tą osobą, która jest tym upamiętnieniem jak gdyby tych wszystkich cierpień Polaków w tym obozie Mauthausen-Gusen. Tutaj więźniowie Gusen poprzez te trzy różańce złożone w miejscach kultu oddali hołd wszystkim tym, którzy zginęli z rąk niemieckich zbrodniarzy w niemieckich obozach koncentracyjnych. Niezwykła historia tych różańców ma duchowy wymiar, który pozwolił przetrwać i zachować polskim więźniom człowieczeństwo w dramatycznych warunkach Gusen.
Dla zilustrowania okoliczności powstania tych wotów trzech różańców zredagowano ich opis i oprawiono egzemplarze. Te egzemplarze oprawiono w metaloplastykę, Żywy różaniec obozowe wotum. Taką nazwę mają te książeczki. Książeczkę na podstawie zeznań byłych więźniów Gusen przygotował wraz z rysunkami Jacek Kaczmarczyk z Płocka. Natomiast ornament na szkatułce, w której mieszczono książeczkę, wykonał Stefan Rzepczak, były więzień Mauthausen. Ta książeczka, ja widziałam jeszcze tutaj właśnie tą książeczkę, pięknie schowaną w cudownie wykonanej szkatułce razem z różańcem. Zostały jeszcze wykonane niektóre różańce właściwie, na przykład z listu Stanisława Koprowskiego, przewodniczącego klubu Mauthausen-Gusen i ojca Remigiusza Żmudy, wynika, że był jeszcze czwarty i piąty różaniec. Jeden był oferowany księdzu kardynałowi Glempowi, piąty przekazany został ojcu świętemu Janowi Pawłowi, ale ja nie udało mi się dotrzeć do tych różańców. Natomiast chciałabym jeszcze wspomnieć o wydarzeniu związanym z różańcami. To zupełnie nawiązuje do, oczywiście więźniowie, którzy przeżyli, byli jak gdyby tym świadectwem tego, co się działo właśnie w tych niemieckich obozach koncentracyjnych i udowodnili, że właśnie to, co wspomniałam, nie byli tylko Nurarbeiter, prawda? Ale Polakami pochodzącemu z rodowych o wielkich tradycjach. Był tam również uwięziony ksiądz Bielarzewski. Proszę sobie wyobrazić, był tak niezwykłą postacią, że nazywany był guzenowskim biskupem Rzeczypospolitej. Stąd, ponieważ kończy się czas mojego wykładu, ja jeszcze wspomnę o historii związanej z moją rodziną. Ponieważ mój brat mojego ojca był również księdzem z Wielkopolski, Środa Wielkopolska, Kościan, był więźniem również Dachau i Mauthausen-Gusen. Przeżył te dwa obozy, wrócił do Polski, był najdłużej żyjącym polskim kapłanem, zmarł dopiero w 2013 roku. Zanim zmarł, poprosił mnie o spotkania i umierając powiedział: słuchaj, przejmij pamięć o tych wszystkich, którzy ginęli za Polskę, bo tam każdy ksiądz, który umierał, mówi tak: ci, którzy przeżyją, niech nie zapomną o nas. I ja nie zapomniałem, byłem kustoszem pamięci obozowych wspomnień. I proszę sobie wyobrazić, mój stryj w 1943 roku jest zmuszony do ciężkiej pracy na plantacjach. Podchodzi do niego SS-man niemiecki I mówi, kim ty jesteś? W tych pasiakach mnie rozpoznał. Jesteś moim polskim księdzem. Proszę sobie wyobrazić, ten SS-man, około 30-letni, wyjmuje z kieszeni różaniec i mówi, ja go ci daję. Stryj klęka, całuje różaniec i mówi, nie mogę przyjąć, bo za to jest kara śmierci. Wtedy ten SS-man powiedział, ja wierzę, że ten różaniec sprawi, że ty przeżyjesz obóz. Przeżył. I zachowały się resztki tego różańca, który jest teraz moim cenną... To jest właśnie to, co teraz jest jednym z najcenniejszych skarbów w moim domu. Różaniec, różaniec, różaniec pomógł przetrwać więźniom w niemieckich obozach koncentracyjnych. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.